Rozmowa dnia.
Adam Fronczak, specjalista chorób wewnętrznych, specjalista farmakologii klinicznej i zdrowia publicznego, jest moim Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dziś porozmawiamy o, ko- o koronawirusie, bo w szpitalu Biegańskiego pojawił się też nie przypadek, podejrzenie.
Tak.
Osoba sama zgłosiła się, mężczyzna sam zgłosił się do, do szpitala, pracował w, w Chinach, ale wciąż są to niepotwierdzone przypadki. Ja bym chciała porozmawiać o faktach i mitach związanych z tym wirusem.
Tak, no, świat stał się globalną wioską i są tego plusy i są, jak widać, minusy, ponieważ kiedyś różnego rodzaju epidemie, infekcje rozchodziły się po świecie bardzo powoli. Natomiast w dzisiejszym świecie doskonale skomunikowanym, gdzie w ciągu dwunastu godzin możemy znaleźć się na innym kontynencie, niestety istnieje ryzyko, że choroby, które gdzieś się rozwijają, tworzą małe ogniska epidemiczne, mogą dotknąć obywateli innych krajów.
Czyli faktem jest, że wirus jest i w Chinach jest epidemia.
Wirus jest, tak, i trzeba powiedzieć, że ten wirus, ten typ tego wirusa, koronawirusa jest od wielu lat, jest znany epidemiologom, natomiast co jakiś czas wirusy mutują, wirusy różnych chorób. No i jest to przykład właśnie nowej mutacji, nowego typu tego wirusa i jego zjadliwość dla naszego organizmu jest zdecydowanie większa niż jego poprzedników.
A gdzie się to mogło zacząć?
Trudno powiedzieć. Specjaliści to wysokiej klasy naukowcy badają tę sprawę. Zastanawiają się, czy to faktycznie dzikie zwierzęta na targu w Wuhan stały się miejscem, gdzie, że były miejscem, gdzie ten wirus się pojawił, czy też w jakiś inny sposób. Natomiast no, przeważa ta koncepcja, że jednak pochodzi od dzikich zwierząt.
Mówi się, że, że wirus został specjalnie rozprzestrzeniony z laboratorium wojskowego. Co pan na to?
Pani redaktor, nie podejmę tego wątku.
Po to, żeby zdziesiątkować ludzkość.
Nie, nie podejmę tego wątku, dlatego że to są teorie spiskowe, co jakiś czas takie wybuchają. Faktem jest, że są na świecie, jest pięćdziesiąt parę laboratoriów o największym stopniu zabezpieczenia, tak zwane B S L cztery, gdzie są przechowywane zarazki najbardziej groźnych chorób, które już w części nas nie dotykają na szczęście, populacji naszego globu, ale One są przechowywane w sposób bardzo, bardzo bezpieczny. W związku z tym
Czyli nie podejrzewa pan, żeby z tego laboratorium wyciekło coś?
nie podejrzewam, bo tym bardziej no nie może to być broń biologiczna, bo byłaby skierowana przeciwko własnym obywatelom.
I że to nie jest broń biologiczna?
To jest po prostu zupełnie bezsensowny kierunek myślenia i dlatego ten wątek, uważam, należy zarzucić i po prostu wsłuchiwać się w głos naukowców, którzy poinformują nas za jakiś czas o dokładnym źródle tej epidemii. Te sprawy są w trakcie badania, to jest wszystko bardzo gorące, to jest świeża sprawa. Co prawda zaczęła się pierwszego grudnia, pierwszy przypadek był zarejestrowany w zeszłym roku w Chinach.
Myśmy jakoś nie zwrócili za bardzo na to uwagi, nie?
Tak, dlatego że te sprawy dopiero się zaczęły upubliczniać tak naprawdę w styczniu. No i w świecie te pierwsze przypadki, które są w innych krajach, to tak naprawdę jest ostatni tydzień, dziesięć dni.
Ale pojawia, pojawiają się takie zdjęcia w internecie, że ludzie umierają na ulicy. To jest pana zdaniem, to są prawdziwe zdjęcia?
Nie, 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 nie wierzę w to. Dlatego, że ludzie są zabezpieczeni, jeśli chodzi o izolację, która została zrobiona w Chinach, w tym obszarze, gdzie jest największa ilość zachorowań. To jest po to, żeby tych pacjentów tam leczyć. Teraz nawet buduje się dodatkowo szpital na tysiąc łóżek, żeby przyjmować chorych, żeby dać im odpowiednią opiekę.
Roboty podają jedzenie chorym, tak?
Ja myślę, że są różne możliwości podawania. Ci chorzy muszą być izolowani i tak się postępuje. Natomiast są również odpowiednie kombinezony dla personelu i te kombinezony są na tyle dobre, że chronią personel przed zakażeniem. W Polsce również mamy takie oddziały izolacyjne o bardzo wysokim poziomie bezpieczeństwa w oddziałach zakaźnych i w, praktycznie w każdym województwie jest tak.
I jeżeli jest jakiekolwiek podejrzenie, to właśnie na taki oddział pacjent trafia.
Jeżeli jest podejrzenie choroby związanej z infekcją o wysokim stopniu zaraźliwości, to takich pacjentów kładzie się na obserwację w takim odpowiednim oddziale i żadne roboty u nas nie podają jedzenia, tylko personel odpowiednio zabezpieczony.
Mhm. Pojawiły się też informacje, że ten wirus może zabić sześćdziesiąt pięć milionów ludzi w ciągu osiemnastu miesięcy.
To znaczy, to są takie symulacje różnego rodzaju robione na wypadek tak zwanego pojawienia się zupełnie nowego ogniska zakażenia, nowej, nowej choroby, w przypadku, gdyby nie było żadnych zabezpieczeń, reakcji, prawda?
Reakcji, gdybyśmy nie zaczęli działać.
Gdybyśmy żyli jak sto, czy dwieście, czy trzysta lat temu, czy też jeszcze wcześniej, kiedy jak była faktycznie epidemia dżumy w Europie, a było ich kilka, Trwały dość długo, zwykle każda z nich, no to ginęły ogromne ilości osób, prawda, po kilkadziesiąt procent często w mieście populacji umierało. Ale to były czasy, kiedy nie było żadnych zabezpieczeń. Ja chcę powiedzieć, że w tej chwili dysponujemy przede wszystkim dobrą informacją, wiemy, jak rozprzestrzenia się wirus i również środkami zaradczymi. Coś, czego nie było wcześniej. Mamy doskonałe systemy wczesnego ostrzegania. W Europie mamy E C D C, to jest Europejskie Centrum Kontroli Chorób, które jest agendą Komisji Europejskiej i w Europie działamy wspólnie, ponieważ mamy Schengen, jesteśmy no, wspólnotą narodów i tutaj wszystkie działania są koordynowane i podejmowane wspólnie.
Czy pan jest spokojny?
I ja powiem tak, ponieważ uczestniczyłem kiedyś w takich specjalnych ćwiczeniach w Unii Europejskiej, ćwiczenia na wypadek właśnie wybuchu takiej epidemii, o której pani przed chwilą mówiła, pani redaktor, w jaki sposób działać, jak reagować, jeśli chodzi o lotniska, o wejścia obywateli z Azji Południowo-Wschodniej do, w obszar europejski. Także chcę powiedzieć, że na każdym poziomie zagrożenia są różnego rodzaju działania do podjęcia i odpowiednie służby wiedzą, jak to należy wdrażać. I nasz kraj należy do krajów dobrze przygotowanych na wypadek takich zdarzeń, z jakim mamy do czynienia. I najważniejsze jest to, żeby społeczeństwo było dobrze poinformowane, uczciwie i wiedziało, że jeżeli jest okres grypowy, bo chcę to podkreślić, jest dużo zachorowań właśnie na grypę.
A teraz taki właśnie okres trwa.
Mamy już ponad dwa i pół miliona zachorowań na grypę, o czym, prawda, nie mówimy. Nie mamy na szczęście jeszcze oficjalnie żadnego zachorowania na koronawirus, ale jeżeli mamy tyle zachorowań, to tak naprawdę powinniśmy ograniczać naszą bytność w skupiskach ludzkich, jeżeli to jest możliwe, ograniczyć swoją aktywność do tej podstawowej, związanej z życiem w domu i ewentualnie w miejscu pracy, a jeżeli mamy jakiekolwiek objawy grypowe, a wszyscy wiedzą, jakie to są objawy, że jest gorączka, są bóle mięśniowe, prawda, czasami kaszel, no, ogólnie złe samopoczucie, bóle głowy, to zostańmy w domu i te dwa, trzy dni środki takie, prawda, napotne, inne, tak.
Przeleżmy. Czyli dużo zależy od nas tak naprawdę.
Od nas bardzo dużo zależy i powinniśmy na to zwracać uwagę i informować społeczeństwo na ten temat.
Możemy się zabezpieczać.
Możemy ograniczać narażenie.
Teraz się już pożegnamy z widzami i ze słuchaczami radia, ale pozostajemy w internecie. A dlaczego taki zjadliwy jest ten wirus?
No to jest tak, że każda nowa cząsteczka biologiczna, której antygen był nieznany przez nasz układ immunologiczny, no staje się zagrożeniem. Na grypę chorujemy od wielu lat. Proszę zauważyć, że wielka epidemia Hiszpanki, która zdziesiątkowała Europę po pierwszej wojnie światowej, wirus natrafił na osłabione społeczeństwo, prawda, które po kilku latach wojny no, nie miało takiej silnej odporności. Wirus był bardzo zjadliwy i to był nowy. I teraz co jakiś czas te wirusy mają zdolność tak zmutowania i różnego rodzaju wirusy mutują i jak gdyby pokazują nam swoją nową twarz.
Pojawia się nowa mutacja.
Tak jak było ze świńską grypą tak zwaną, czyli wirusem A H jeden N jeden. Nie był znany wcześniej ten wirus, nagle pojawił się i teraz zaczęli ludzie chorować na tak zwaną grypę klasyczną i grypę nową, tą świńską grypę. I oczywiście ta świńska grypa miała większe powinowactwo do układu oddechowego i było więcej niewydolności oddechowych, prawda? Także to jest efekt nowego antygenu. Z tym się uporaliśmy w szczepionce przeciw grypie. W tej chwili jest również antygen na tego wirusa H jeden N jeden.
Ale trochę to, trochę to trwało. To jest początek teraz.
Wszystko trwa i teraz y, y, czytałem y, jeszcze dzisiaj rano odpowiednie doniesienia ze Stanów Zjednoczonych, że prace nad szczepionką oczywiście trwają i Chińczycy, prawda, i, i, i ci, co powiedzmy są w stanie podjąć takie wyzwanie, pracują nad szczepionką, ale to jest proces. Szczepionki nie uzyskamy w ciągu tygodnia, dwóch, czy nawet dwóch, trzech miesięcy, ponieważ to wymaga namnożenia na zarodkach jaj, prawda, żywych, w związku z tym to jest proces i być może, że za parę miesięcy taką szczepionkę będziemy mieli, ale to ja nie chcę jak gdyby tutaj odpowiadać za firmy farmaceutyczne i za cały obszar science w tym zakresie.
Musi to potrwać. Mhm. Szczepionka. A jakie? Jasne. A jakie objawy wywołuje koronawirus?
No, koronawirus wywołuje objawy zbliżone do objawów grypy. Mamy ból głowy, mamy gorączkę, mamy złe samopoczucie, rozbicie, kaszel. Zaczynamy czuć, że coś się z nami dzieje, co uniemożliwia nam normalne funkcjonowanie. To jest tak jak w ostrej grypie i stąd te podobieństwa no, mogą, że tak powiem, tutaj utrudniać początkową selekcję i oddzielenie tych przypadków.
Temperatura powyżej trzydziestu ośmiu stopni powinna nas zaniepokoić, tak?
Tak, ale chcę powiedzieć, powinna być wysoka temperatura, ale chcę powiedzieć, że wiele przypadków i tych, które teraz, o których słyszymy, przebiega łagodnie.
To nie jest tak, że każdy choruje bardzo ciężko i każdy jest narażony na ciężkie zapalenie płuc czy niewydolność oddechową.
Czyli to też zależy od tego, czy jesteśmy odporni, w jakim jesteśmy stanie.
To jest pewien procent pacjentów. Tak, i dane, którymi no, dysponują konsultanci krajowi, odpowiednie służby, główny inspektor sanitarny, rozmawiałem z głównym inspektorem sanitarnym, panem profesorem Jarosławem Pinkasem, i mówi, że faktycznie no, to, co, to, co w tej chwili tutaj się dzieje, te wszystkie działania, które są podjęte, są działaniami prewencyjnymi i dającymi poczucie pewności, tak, że gdyby się pojawiły te ciężkie przypadki, to jesteśmy na to jako kraj przygotowani, także rząd tutaj wykazał się no, szybkością działania właściwą do tej sytuacji, tak oceniam i, i dobrze, że tak się dzieje, ale to jest efekt nagromadzenia doświadczeń, prawda, przez lata, to o czym mówiłem wcześniej, że nie jesteśmy sami z chorobą pozostawieni sobie, że są służby, które nad tym czuwają.
Lepiej się zabezpieczyć. I są takie działania, które pomogą.
Tak, ja chcę pani redaktor pokazać, że wszystkie poradnie, szpitale otrzymują informacje, zasady postępowania z osobami podejrzanymi o zakażenie nowym koronawirusem z Głównego Inspektoratu i takie informacje, jak należy postępować. We wszystkich przychodniach, ośrodkach zdrowia już są. Także to jest bardzo właściwe postępowanie i w związku z tym personel medyczny jest uczulony na ewentualnie pojawienie się takiego pacjenta.
A kto to jest...
Ale najważniejszy jest wywiad, dlatego że no, ten wirus nie pojawi się tak znikąd, to jednak zwraca uwagę Główny Inspektorat Sanitarny, że trzeba no, wiedzieć, czy był kontakt z osobami z Azji, prawda?
Ale też ważne jest, że, że ten wirus zaczyna się, znaczy możemy się zarabić, zarazić zupełnie inaczej niż w przypadku innych wirusów.
Czy tak, możemy. Jednym z elementów, które trzeba powiedzieć uczciwie, jest taki, że grypą zarażamy się wtedy, kiedy ktoś kicha, kiedy ktoś jest chory, kiedy są objawy, to, to wtedy mówię, no, odsuń się ode mnie, prawda, albo odizoluj się, bo mnie zarazisz.
Kiedy są objawy tej grypy?
Ten wirus może zarażać jeszcze w fazie, kiedy się wylęga w organizmie, kiedy się nie widać jeszcze objawów i podejrzenia są takie, że te właśnie przypadki w świecie, które się pojawiły, to są właśnie zarażenia od osób, które przyleciały, tak, przyleciały z Chin w sprawach biznesowych do Stanów, tam ten biznes załatwiły, wróciły do siebie, tam się objawy rozwinęły już ponownie, jak już wrócił ten biznesmen do siebie, do Chin i wtedy osoba, która miała z nią kontakt, zaczyna chorować, prawda?
Czyli kiedy nie widać, że człowiek jest chory. Mhm. No tak, bo jest kilka przypadków w świecie. Mhm. W Polsce nie ma żadnego potwierdzonego. Pojawiły.
Także to jest to niebezpieczeństwo, ale podkreślam, że jak na razie na tym etapie rozwoju zdarzeń trzeba zwracać uwagę na te kontakty, prawda?
Robimy wszystko, żeby, żeby ten wirus do nas nie dotarł.
I zarówno Ministerstwo Spraw Zagranicznych informuje, odradza podróże w tamtym kierunku. Niektóre kraje w ogóle nie sprzedają już wycieczek do Chin. Chodzi o to, żeby ograniczyć maksymalnie możliwość narażenia, ryzyko.
To ryzyko. Mhm. A kto jest najbardziej narażony? Osoby starsze, dzieci, oso- osoby z nowotworami,
To znaczy zachorować może każdy, to trzeba podkreślić, ale skutki choroby, czyli ciężkość tej choroby, może się zdecydowanie bardziej uaktywnić i być większym problemem u osób z obniżoną odpornością.
odpornością.
To jest tak jak w grypie, tak jak w grypie, tak samo w tej chorobie. Osoby z obniżoną odpornością, czyli osoby z chorobami układu oddechowego, z niewydolnością krążenia, z chorobami nowotworowymi, to są osoby, które no, szczególnie jeżeli miały taki kontakt, to powinny uważać.
A na zakończenie, a na zakończenie unikać zbiorowisk, tak? Co jeszcze?
Tak.
Co by pan jeszcze poradził, żeby, żeby nie zachorować?
No, to, co mówi każdy epidemiolog i każda osoba zajmująca się sprawami epidemicznymi, myjemy ręce cały czas, nieustannie. Wszystko musi być dobrze ugotowane, mięso, przede wszystkim jaja, prawda, to nie może być coś tam niedogotowanego, czyli potrawy dobrze ugotowane, czyste. To jest to, na co musimy przede wszystkim zwrócić uwagę, no i obserwować siebie i nie być takim no, odważnym, że mnie to się nic nie ima, tylko w momencie, kiedy mówimy już o tym, jeżeli można ograniczyć aktywność, to powinniśmy to zrobić, bo to chociażby nie zachorujemy na grypę, której jest no, miliony przypadków, prawda?
Zwracać uwagę. I nie wychodzić z domu. A poza tym, jak jesteśmy chorzy, to, to, to idziemy do pracy i zarażamy.
Już w tym roku.
I, i to też,
Tak, tak. A pogoda jest sprzyjająca infekcjom wirusowym bardzo.
i to też nie musi być koronawirus, tylko po prostu zwyczajna grypa.
Tak, ja mam nadzieję, że, że jednak to się nie rozwinie tak, prawda, w tempie błyskawicznym, że nawet jeżeli się pojawią jakieś przypadki, będą to przypadki izolowane. Chcę powiedzieć, że te przypadki, które są w świecie poza Chinami, jest tam w niektórych krajach od jeden, dwa do czterech, pięciu, w Singapurze siedem przypadków, ale praktycznie zgonów nie zanotowano nigdzie. I chcę powiedzieć, że ta choroba w tym nawet ciężkim stadium jest lżejsza niż choroba SARS czy inne, które były w poprzednich latach.
I to jest, i to jest dobra informacja. I to jest dobra informacja.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Adam Fronczak, specjalista chorób wewnętrznych, specjalista farmakologii klinicznej i zdrowia publicznego, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia.